Przeprowadziłem się do innego miasta zaraz po ukończeniu szkoły średniej. Studiowałem na uniwersytecie i mieszkałem w akademiku. Po ukończeniu studiów wynajęliśmy z przyjaciółmi mieszkanie. Z czasem dostałem dobrą pracę i mogłem sobie pozwolić na wynajem mieszkania na własną rękę. Na urodziny kolegi wybraliśmy się grupą na łono natury i właśnie wtedy poznałem Magdę. Od tamtej pory zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, a po miesiącu byliśmy już parą. Spędzaliśmy razem dużo czasu. Mieliśmy podobne zainteresowania, dlatego świetnie się dogadywaliśmy. Niestety, na tym nasz związek się zatrzymał, nie rozwijał się dalej. Byliśmy już razem od 2 lat. W tym czasie wiele par bierze ślub i zakłada rodzinę. Ale Magda się z tym nie spieszyła, przekonując mnie, że nie jest jeszcze gotowa i że to za wcześnie na takie decyzje. A ja bardzo chciałem już mieć rodzinę, dzieci i być z kimś każdego dnia. Jej podejście do małżeństwa mnie niepokoiło. Jeszcze więcej pytań rodziło się w mojej głowie przez to, że wciąż mieszkaliśmy osobno. Bywały momenty, kiedy nie wytrzymywałem i myślałem, żeby ją zostawić, ale nie potrafiłem, kochałem ją zbyt mocno. Pewnego dnia zadzwoniła do mnie właścicielka mieszkania, które wynajmowałem. Przeprosiła mnie, ale poprosiła, żebym w ciągu tygodnia się wyprowadził. Potrzebowała pilnie pieniędzy i zamierzała sprzedać lokal. Zdając sobie sprawę, że tak szybko raczej nie znajdę nowego miejsca, poprosiłem kolegę, żeby mnie przenocował i zgodził się bez wahania. Miałem sporo rzeczy, więc poprosiłem Magdę, żeby mi pomogła. Kiedy zapytała, gdzie planuję się przeprowadzić, zażartowałem, no oczywiście do ciebie. A do kogo innego? Powiedziałem to bez namysłu i czekałem na jej reakcję. Magda w milczeniu dalej pakowała rzeczy do pudełek. Potem wyciągnęła telefon, zamówiła taksówkę i podała swój adres. Od tamtej chwili minęło już 5 lat. Nadal jesteśmy razem, bardzo szczęśliwi i zakochani. Niedawno przeprowadziliśmy się do nowego domu i wychowujemy 2 cudowne córeczki. Ale często wracam myślami do tamtego dnia przeprowadzki. Jak dobrze, że wtedy zażartowałem. A co by było, gdybym tego nie zrobił? Gdybym znów bał się zasugerować wspólne życie? Niestety, w życiu bywa tak, że przez własne lęki tracimy szansę na radykalną zmianę losu i prawdziwe szczęście.